Siemano, z tej strony wasza zakręcona, słuchajcie, nie wiecie, co ostatnio się działo, dużo rzeczy się dzieje, ale też jest gruba przesada, ostatnio nawet chyba się zacznę, uszczypnę się totalnie, słuchajcie, bo jest totalnie, totalnie, nie wiem, chuda jestem, nie hejtować mi tutaj nie do wiary, co się dzieje, słuchajcie. Ostatnio wyszłam sobie, słuchajcie, na dwór, to było najlepsze. I co, do kampera sobie poszłam, co nie, tak się dotlenić i tak dalej, zimno, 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 ciekawe, słuchajcie, zjawisko było. Albo wypuścili, albo wypuścili latające talerze, albo ja się nie wyspałam i się totalnie źle czuję. Żeby nie było, się aż uszczypnę. Nie wiem, jestem, nie jestem śpiąca. Zaraz wam coś ciekawego, słuchajcie, wstawię i to ocencie, co to waszym zdaniem jest, bo, bo moim zdaniem to albo mam bujną wyobraźnię i będzie kupa śmiechu, tylko o pampersach nie zapomnijcie. <laughs> Albo naprawdę się dzisiaj nie wyspałam. Ostatniej nocy, roman-, ostatniej romantycznej, słuchajcie, nocy, co zakręcona na górze widziała. Wy, kochani, na to. Także jak drugi raz będzie takie zjawisko, a fajnie by było, jakby było, to bym wam nagrała filmik totalnie, jeżeli będziecie zainteresowani, jak tak się coś znowu się na niebie pojawi, to powiem wam szczerze, że z miłą chęcią <laughs> tak gram z nimi. <laughs> Sorry, no głupawki dostałam, jak to zobaczyłam. Filmik wleci na pewno legalnie oczywiście do sieci, bo normalnie to, co zobaczyłam, to zdążyłam tylko zdjęcie walnąć. To, co zobaczyłam z flesza, to ja normalnie w niebo wzięta jestem. Także co, kochani, do następnego odcinka. Pa, pa!